Witam was w kolejnym odcinku od zera do miliardera w D... Defcro dwadzieścia trzy, dobrze zapamiętałem. Ym, o, są piłkarze do sprzedania, a więc mam pięć koła, temu że jedyne co tutaj robiłem, to kupiłem paczkę La Liga, więc mamy dwie paczki La Liga. Celem dzisiejszego odcinka jest zrobić sto zgrania. Fede Valverde, Llorente, a tu w Dembele wszystkie karty są z La Liga, ale dobre. Czy to jest Forlan? Wow. I Thibaut Courtois na budę. Dobra. To jest paczka premium. Italia to jest, tak, powtórka Verrattiego, a więc będziemy mieć pieniądze. I, a więc też się tym zajmiemy pieniądzami. Verratti dwadzieścia jeden koła. I zobaczmy sobie, czy jak tam ten skład będzie. Dobra, czyli jest Thibaut na budzie. Carvajal Obr i Davis. Tutaj jest Sa... Czy Savic ma zgranie? Dobra, na razie tak spróbujmy. Przetestujmy, spróbujmy. Żeby Coman. Żeby postarać się, a nie on. Tutaj miał być tak Frenkie de Jong. Ale powinno nam wyjść sto... O kurczę, Haaland nie. sto zgrania. A jakbym dał Haalanda z Darwinem Nunezem, to czy będzie sto zgrania? Nie, dziewięćdziesiąt pięć. Diego Forlan daje zgranie, dobra. Dobra, czekaj, Forlan. A Savicia zamienię na Christensena. I brakuje nam napastnika tylko. A więc lecimy do paczek. I celem jest sto zgrania, a więc napastnik jakiś z La Liga. Albo z Bundesligi. Właśnie, może być Bundesliga, bo, ale nie wiem, czy by było sto zgrania wtedy. Unai Simon. Tutaj nam wypada. O, no, no. Aj, Guardiola. A więc celem tego odcinka, jak już mówię, chyba piąty raz jest sto zgrania. I nie zakończę tego odcinka, dopóki nie będę mieć sto zgrania. Są tutaj napastnicy. O, bramkarz Lofant.
Reklamy, które tu wyskakują. Wy ich nie będziecie widzieć, bo ja wszystkie wycinam. Ale no, denerwują po prostu, bo w czasie paczki mi się ładuje ekran Sergio Ramos, a mi wyskakuje reklama. O, mam killer. Dobra, więc teraz sobie hop, pięćdziesiąt koła, a więc na pewno będzie jakaś lepsza teraz paczka. Hop. Piłkarze, trzydzieści pięć tysięcy mamy. Znowu idziemy paczki, premo. I tak, kupimy. O nie, nie ma laliki już. Hmm, to nie, to nie, to nie. To idziemy na story. Możemy kupić jedną paczkę Jumbo. Albo jedną... Dobra, nie, jedna paczka Jumbo, chyba tak to się wymawia. A więc otwórzmy sobie ją. dziewięć piłkarzy w środku, a najlepszym z nich chyba Bernardo Silva. I tu w środku Bernardo najlepszy, no. To ja lecę dalej z regular paczkami. Nic ciekawego. Zastanawiam się, czy jak na przykład tutaj wypada teraz osiem trzy, czy w środku może być lepsza karta od tego. A jednak <laughs> może, bo był teraz siedem dziewięć i wypada osiemdziesiąt, a więc może być lepsza karta od tego. Henry. Inform! Włochy! To... O, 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 o. <gasps> Dwa informy Diego Dalot. I Alaba jeszcze, o kurde. Jeszcze Alaba w ogóle. Jaka paczka. Dobra, Schmeichel. Ale jaka paczka, dobra. Tutaj kolejny bramkarz. Wow. Dobra, to teraz już zaraz idziemy do bram. Tylko weźmiemy Tibo ze sobą, tak, żeby go sprzedać i możemy teraz już iść na sell. sto trzy koła. Skład Tibo. Tutaj jest Alaba, Araujo, De Jong, Carvajal. O, ale wpadłem teraz, dobra. Tak. Ajajaj, to tak nie. Nie może tak być, ale to chyba będzie tutaj. Nie wiem, czy będzie takie. Tak jak myślałem, to się nie poukładało. A, ten inform nawet nie daje teraz. Nie, dobra. Kogo ja tu miałem?
A, tak miałem. Haaland. Czekajcie. Teraz trzeba po pokombinować, bo gdyby zrobić tak, tak. On daje mu zgranie? Nie. Dobra, tak zrobimy. Tak. Będzie trzeba pokombinować, żeby mieć full zgrania. Najłatwiejszą opcją by było trafić napastnika. A my teraz możemy sobie kupić. Mamy sto trzydzieści koła, dwadzieścia pięć procent na ikonę. Spróbuję. Znając moje szczęście. Uwaga. Patrzcie, to jest właśnie moje szczęście. Ikona leci. Kurde, ale Fabiański. Fabiański, dobra. I Fred. Byłem pewien, że wypadnie ikona. Byłam dużo szczęścia, ale no, jednak brakło go, brakło szczęścia. A więc tak, możemy właśnie, możemy spróbować sobie yy, La Liga. Można spróbować kupić jeszcze zawodnika. To jest też opcja zawsze. Dalej do otwierania paczek. Regular paczka. I lecimy. Kolejna. Me... Memphis mi się wydaje, że będzie idealnie. A więc skład. Denerwuje mnie to, że muszę cały czas od nowa budować potem skład i znowu, i znowu. Dobra, Goretzka, Franki, Araujo, Carvajal, a tak nie. To, to, to tak nie. Yy, tutaj. Pyk. Aha, Memphis Depay. Zaraz. Memphis. Jest sto zgrania. Mamy to. Mamy to. A to ja jeszcze chcę sobie zobaczyć, bo ja nie wiedziałem, że to tak... Czy na przykład go bym mógł tu umieścić? Aha. A więc mamy skład sto zgrania, a więc teraz save skład. No. Biorę co tu napiszę. Dobra, jeden K W K.
I teraz idziemy daily match. Opaczkę. Pyk. Dobra, lecimy. Lecimy z meczykiem. Udało nam się, teraz mamy skład sto osiemdziesiąt siedem, jeżeli dobrze pamiętam. Uwaga, osiem, jest gol! Forlan! Depay broni. Koniec pierwszej połowy, lecimy z drugą. Wygrywamy jeden zero. Sam na sam, broni. Broni Thibaut Courtois. No już skład mamy taki, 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 ajajaj. Taki porządny skład mamy aktualnie zbudowany. Oj, trzeba bronić i jest obronione. Diego Forlan po górze. Gol. Mamy dwa zero. Powinien to być pewien winek chyba. Tak, pewien raczej. Udało się, wygraliśmy. Mamy paczkę do odebrania. To jest Atletico Madryt. sto osiemdziesiąt cztery, a my mamy sto osiemdziesiąt siedem, a więc możemy spróbować jeszcze wygrać nawet z Atletico. dwadzieścia cztery procent, nie ma. Ale może być już ciężej z Atletico, ale możemy spróbować, bo jakby nie było, to skład mamy cały czas solidny. Czemu taki... O, gol! Dobra. Czemu Forlan nie może strzelać? Bo jak Forlan jednak strzela, to jest więcej procent szans. Ponieważ, no, jest lepszy, nie? Myślę, że prawy pomocnik. Będzie trzeba go zmienić, prawego pomocnika. Drugą połową. Wygrywamy jeden zero. Faulowany Coman czterdzieści dwa procent. Gdzie to może być? Może tu? Jest gol. dwa zero je mamy. No musimy to wygrać już. Musimy. Sam na sam jeszcze Diego Forlan. Ajajaj.
No. Gdyby Forlan się jeszcze podpieczętował. Nie ma. Już Carrasco nie zdążył strzelić. Więc mam paczkę dwadzieścia pięć procent na ikonę. Tutaj jest... Możemy spróbować z Manchesterem City zawsze jeszcze. Ale wątpię, że się uda. W połowie jest zero zero, lecimy z drugą połową. Courtois się spisuje na medal. Thibaut, proszę. Dobrze. Thibaut, bohater meczu, jak go wygramy. Depay broni Henderson. Ojej, ja nie ma, ja nie miałem żadnej... O, o, o. Depay, proszę. Jest. jeden zero. Wygrywamy ten mecz. Wygraliśmy wszystkie mecze naszym nowym składem. No więc teraz możemy wejść w paczki i ich trochę się nazbierało. Najpierw premium paczka, z której wypada Thibaut. Thibaut Courtois, bohater. Mamy Thibaut. To jest dwadzieścia pięć procent na ikonę. Nie mamy ikony, ale mamy... Przyda się, bo właśnie tam nikogo nie miałem dobrego. A druga też nie ma ikony, ale za to jest Benzema. Dobra. Na atak. Za Depaya. To jest pięćdziesiąt procent na ikonę. Musi być ikona, musi być. Jest ikona. Anglia. S T. Rooney. Share. No szkoda, że nie Rooney. Ale nie narzekam. Skład. I zróbmy go Coman, Davis, Alaba, Araujo, żeby było lepsze granie, chociaż mi się wydaje, że lepiej by było, jakby jednak tam był ten. Dobra, Rafinha tu musi wejść. Gdzie jest? Eee, a my mamy Osmana Dembele. Dobra, tego to ja nie wiedziałem. No i oczywiście Karim Benzema. No. sto osiemdziesiąt osiem. Składzik. Teraz jeszcze idziemy sobie. Selal.
I teraz pytanie. Czy kupić kilka jakichś paczek, czy kupić tylko pięćdziesiąt procent na ikonę? Hmm. Hmm, możemy kupić sobie... Ale nie, bo to, to więcej inaczej nie kupię. Dobra. Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Dobrze. Najpierw robimy sobie nie to, tylko tutaj zwiastun. Czy będzie coś dobrego? Totalne gówno. Oby tak nie było w tej paczce. Leci dwadzieścia pięć procent na toty. Uwaga! Jest toty! Francja! Karim Benzema! Je. Dobra. Skład. Ale to strasznie drażni, że trzeba tak układać cały czas. Na serio. Albo mnie to tylko tak denerwuje, ale mnie zaraz coś trafi z tym układaniem cały czas tak. Dobra, skupmy się teraz. Dembele, o, o kurde, przeleciałem go, Osman Dembele. Tutaj, tylko Forlan. Idzie. Toty. Benzema. sto osiemdziesiąt dziewięć. A ja się tak zastanawiam, czy jakbym go tutaj dał, ale powiedzmy, że na przykład Memphisa Depaya dajmy. I on normalnie nie gra na tej pozycji, ale daje zgranie? I daje. A nie, nie. No to, zaraz. Nie ma s-, a nie ma sto zgrania, bo nie gra na tej pozycji normalnie. Czyli jednak to ma jakieś znaczenie, dobra. To dajemy Dembele. Dembele. Osman Dembele. sto osiemdziesiąt dziewięć skład. I trafiliśmy Toty Benzemę. No, coś pięknego. Wow. No i to jest szczęście właśnie moje. Jutro dostanę informa, paczkę z informem. Zobaczyłem tam sobie na dziennych nagrodach. A więc... O, to będzie Modri... Kro... Nie, Brozović. Na początku myślałem, że Modric. Nie wiem czemu <laughs> potem miałem na myśli cały czas tych piłkarzy Realu. Kroos z Chorwacji? Co ja gadam w ogóle? Ale dobra, sprawdźmy sobie najpierw. Dobra, jedna paczka tylko. Skoro już w nią klikłem, to lecimy. Halo? Coś się ścina. A, U. Specjalna karta. Ikony.
No. Dobra, ale teraz y, tutaj trading. Ale ja grałem draft, ale mi się nagrywanie wyłączyło. A więc idziemy tutaj sobie, squicksellujmy zatem te karty. Będziemy dalej prowadzić opening. To jest Kovacevic. Tutaj um, hmm. No, bramkarz Lopez, bo to jest duplikat. No, pieniążki z tego. Harry Maguire. O, kolejne duplikaty, Rebic. Nie spodziewałem się, że tra... O, o, a. Nie spodziewałem się, że trafimy Toty Benzemę w tym odcinku. A więc wielki upgrade weszedł. Temu, jak nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to zalecam obejrzeć, żeby wiedzieć co i jak. No i cel dzisiejszego odcinka został w sumie to spełniony, bo mamy full zgrania, skład ze fullem zgrania, a więc jeszcze na zakończenie tego odcinka kupimy sobie, czemu nie, z Hiszpanii dwie paczuszki.